Siema, witamy Was na kanale Podchmielone Ptaszniki. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierali sobie paczuszkę z Argiopeterry, w której to znajduje się nasze kolejne marzenie hodowlane. No, w tym miesiącu tak dużo tych marzeń się spełnia.
Tak, plus do tego w sumie dwa marzenia hodowlane. Jeden jest taki, do którego chcieliśmy wrócić, więc można to podpiąć jako marzonko.
Mhm.
Więc czas je otworzyć.
Nie, bo jeszcze jedna rzecz. Co bym wam jeszcze chciał powiedzieć, to proszę się nie śmiać dzisiaj ze mnie w tym odcinku, bo wróciłem tak naprawdę chwilę co od dentysty. Mam połowę mordy znieczuloną i po prostu cały czas seplenie i nawet się nie mogę dobrze wysłowić, ale wy i ptaszniki jesteście ważniejsi, więc zdecydowaliśmy się nagrać, dlatego w tym odcinku no mogę mieć taki no specyficzny głos.
Szczególnie jak mówisz sy.
Specyficzny. Także zaczynajmy. <laughs> No nie mogę, no.
U.
Okej. Irminia? Jest Irminia w gratisie, git.
Zaraz będziemy mieć już naprawdę dziesięć Irmini.
Tutaj H. pulchripes.
W końcu.
Kiedyś mieliśmy, ale sprzedaliśmy wtedy, jak była wielka czystka na hodowli.
A fajnie wrócić do tego gatunku.
Fajnie, fajnie. No i co? No i co? No i co? No i małe, duże dziecko, nie?
No i...
Nawet sobie otworzymy, zerkniemy. Czy to takie duże, czy to takie małe.
Bo to już jest L dwa.
Widzę, że duże.
Jakie papcie.
Także co, kochani? Tyle z moich rąk. Teraz widzicie Kaję, bo się Kaja uparła, że chce przekładać. A ja mam nadzieję, że nie będę musiał już za specjalnie dużo gadać, bo już widzę, jak się ze mnie śmiejecie, że seplenie.
W końcu muszę. Dobra, robimy im domki i wracamy do was za chwilę.
Yo. No, także jak już widzicie, domki są gotowe dla Apo, dla Irmini i dla Harpy. No a Kaja niech wybierze, co chce pierwszy. Tu ma do wybierania, czyli Apo, ok.
Tak, najpierw to, co największe. W sumie, a nie mam patyczka. <laughs> Okej. O kurczę.
I uwaga, uwaga.
No nie mogę jej odwinąć jakoś.
Ojej.
Tutaj sobie jest, a i naprawdę będzie za dużo chyba. Znaczy za mała.
Mówiłem. Dobra, chwila przerwy i dajemy inny pojemnik.
Tak.
Witamy po cięciu, a po już jest.
Tak, ona z chęcią pójdzie do nowego domku.
Tutaj. Tak, my musieliśmy je jednak zmienić, bo było to troszeczkę za duże, co mieliśmy jej przygotowane.
No. I,
No ale o.
i jest w domciu.
Idealnie. To było naprawdę szybkie przeprowadzanie. Welcome.
Witamy w podchmielonej rodzince.
Tak, a my co?
Mhm. Jeszcze...
Idziemy do następnego, bo idzie się do was koleżanka albo kolega przytulić.
<laughs> Teraz czas na harpactirę pulchripes. Mam nadzieję, że pójdzie bezproblemowo, jak powinno pójść z każdym pająkiem.
Jak pójdzie bezproblemowo, to znaczy, że ja nie potrafię przekładać ptaszników. No, serio?
Okej. Już jest.
No poszło bezproblemowo.
<laughs>
Ostatni klient, ten najważniejszy w dzisiejszym odcinku, czyli P.
Mhm.
IRMINIA.
Irminia, w ogóle ona jest tutaj strasznie tak na górze, nie? Tym całym papierkiem. Otwieramy tylko, o, żebyście zobaczyli od razu, co tu się dzieje. Chcę tak leciutko otworzyć, ale się nie da. O, okej. I
No jest Ira.
jest Ira. Ty już chyba, o ja, ty już jesteś taka już większa trochę, co? U.
U.
Tak, więc ona też jedna wylinka jakoś i pójdzie do Matchboxa.
Mhm. No, także tak właśnie wygląda podsumowanie naszego dzisiejszego zamówienia, które sobie sprawiliśmy. No ogólnie dzisiaj tak w miarę skromnie, ale wydaje mi się, że nawet z przytupem.
Tak, no bo jednak małe, duże dziecko, nie?
Małe, duże dziecko, nie?
No i harpactira to też jest fajnie, że w ogóle powrót do tego gatunku, tak jak na początku mówiłam.
Dokładnie. No i też jednak to cudowne ubarwienie, nie? Harpy.
Tak, to tak.
No i Irmin.
Irminia, ale jak zwykle gratisik.
Irmin. To by było w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. A my widzimy się w następnym za tydzień, ale co tam będzie, to nie mam zielonego pojęcia. To tyle, my dziękujemy za oglądanie. Ja się śpieszę do roboty.
Więc widzimy się najprawdopodobniej za tydzień, no i w niedzielę na live'iku.
Tak, do zoba.
Bye!
Siema!